Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się naszą serią, którą wprowadziłem na Facebooku na początku. A jest to bitwa horrorów, czyli bierzemy dwa horrory i piszecie po prostu, który jest lepszy według was. Obecnie robię to tak, że jest na przykład część pierwsza jakiegoś horroru i część druga i właśnie porównujemy te do siebie. A jak się skończą już bardziej takie znane te horrory, no to będziemy robić na przykład, nie wiem, obecność kontra Amityville, albo, no nie wiem, naznaczony kontra Sinister. Jakieś takie propozycje. Póki co porównujemy do siebie właśnie pierwszą i drugą część jakiegoś danego horroru. Tych mniej znanych oczywiście tam nie biorę pod uwagę, no bo jest na tyle mało polubień na fanpage'u, że te posty nie miałyby aktywności, tak jeżeli bym wrzucił jakieś horrory, których nie znacie, albo które zna po prostu bardzo mało ludzi, tak więc to by było bez sensu. No i pomyślałem, że nagram o tym odcinek i zrobimy takie małe podsumowanie tego, co do tej pory było i trochę wam zaspoileruję, jakie będą następne bitwy horrorów. Także jeszcze się nie pojawią na Facebooku, a wy już będziecie wiedzieć i będziecie mogli głosować tutaj w komentarzach. Także oczywiście nie traktujcie tego jakoś super poważnie, tak? To jest tylko zabawa, bawimy się, wybieramy jakieś tam horrory. Także przeanalizujemy sobie, co pisaliście na, głównie na moim fanpage'u i trochę na grupie Horror i Thriller, bo tam dopiero później zacząłem wrzucać te bitwy, nie pomyślałem wcześniej, no i trochę jest ich mniej na grupie niż na fanpage'u. Także na pierwszy ogień poszła oczywiście obecność, bo <laughs> obecność kochacie, wszyscy lubią obecność, prawie wszyscy. Natomiast zawsze post o obecności jakikolwiek tak naprawdę ma największą aktywność, najwięcej się dzieje, także zaczęliśmy od bitwy obecności, czyli był post pod tytułem który horror jest lepszy, obecność jeden czy obecność dwa. I teraz tutaj oczywiście jest raz, że kwestia gustu, dwa, że zdania są podzielone, więc jest ok. Mamy i takie, i takie opinie na szczęście, nie ma jakichś jednoznacznych takich tutaj wyników. Dobra, polecimy po kolei w, po komentarzach, zobaczymy, co tutaj wybraliście i na końcu napiszę, który horror według was wygrał. Komentarzy jest całkiem sporo, pod obecnością akurat. Pierwszy komentarz, obecność. Drugi komentarz, obecność dwa. Trzeci, obecność dwa. A teraz tutaj dłuższy komentarz. Bla, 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 bla. Bla, bla, bla. Bardziej mi się podoba obecność dwa, jeżeli chodzi o fabułę. Ale straszniejsza chyba jest pierwsza część. W drugiej części fajnie pokazana jest relacja między Edem i Lorraine. W momencie, gdy Ed śpiewa piosenkę, poważnie się popłakałam. Obie części są mega, nie ma co. Są argumenty, ale nie ma jednoznacznego jakby głosu na to, która część jest lepsza, tak? Czyli no, nie możemy przyznać tutaj punktu żadnego w sumie. Kolejny komentarz tak samo, tak szczerze nie potrafię określić, która część była lepsza. Według mnie obie są świetne, trzymają klimat. Yy, no okej. Tomasz teraz tutaj. Jeszcze jestem przed dwójką, mm, czyli Tomasz jeszcze nie oglądał. Czyli na razie mamy dwa jeden dla obecności dwa. Sandra napisała, że dwójka lepsza, że znowu była w kinie. Okej.
Pierwsza część lepsza, Angelika, która jest tutaj następna jest dwójka. Obecność trzy, ha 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 ha, śmieszne, Mateusz, naprawdę? <laughs> Nie no, nie mogę. Wiktoria napisała obecność dwa. Później jest, obie mają w sobie to coś. Obecność i obecność. No, także to koniec komentarzy o obecności. Czas na mój głos. Ja, jak wiecie już albo nie, no to głosuję na obecność dwa, bo robiłem recenzję i mówiłem, że jest lepsza. Recenzja była do dupy, tak szczerze mówiąc, ale zrobiłem i jest na YouTubie, <clears throat> ale nie polecam. Dobra, po obecności była bitwa naznaczonego, jedynki z dwójką, czyli mojego ulubionego horroru swoją drogą. I zobaczymy, kto tutaj wygrywa. Chciałem wam poczytać, ale tutaj jest zdecydowanie jednogłośna opinia. Mamy sto procent głosu na część pierwszą. Naznaczony, naznaczony, jedynka, jeden, jeden, naznaczony, naznaczony, pierwsza część lepsza. <laughs> Czyli trochę przegrałem, bo chyba, nie wiem, jestem z tych osób, które tutaj coś napisały. Znaczy ja nie napisałem, ale ja jestem jedyną osobą, która uważa, że dwójka jest lepsza. Ale coś w tym jest, bo na Filmwebie nawet dwójka ma ocenę sześć przecinek siedem na dziesięć, a jedynka ma sześć przecinek sześć, tak? Czyli musiało być... Kurwa. Dobra, coś spadło, no nieważne. Czyli tak jak mówiłem, na Filmwebie jedynka ma mniejszą ocenę, niższą, słabszą, tak? Ma sześć i sześć, dwójka ma sześć i siedem na dziesięć. E, czyli znaczna część ludzi musiała głosować na dwójkę trochę wyżej, prawda? Tak więc coś w tym jest. Także tutaj wygraliście, naznaczony lepszy niż naznaczony, naznaczony dwa. O trójce nie będziemy dyskutować, bo jest trochę gorsza i tyle. To raczej każdy wie. Następny chyba był Sinister, z tego co pamiętam. Nie, następny było Grave Encounters było następne. I tutaj też jest trochę komentarzy. Swoją drogą obydwie części było spoko. Okej, rozumiem, że mogły być dwie części spoko, ale no jak piszę, czy ten lepszy, czy ten, to moglibyście napisać, który, no serio. Obie części fajne, jednak jedynka lepsza, czyli mamy pierwszy głos. Według mnie pierwsza część lepsza, dwójka mniej ciekawa, czyli jedynka lepsza, obydwie części mają coś w sobie, no dzięki. Jedynka masakra, córka, fanka horrorów uciekła z pokoju. <laughs> Tak, tak tu pisałem o tym z Tomaszem. Chyba jedynka lepsza, tak wnioskuję, ale nie wiem dokładnie. Jedynka zdecydowanie, obie mają coś w sobie i ciężko zdecydować. Mimo wszystko uwielbiam jeden z tych filmów, które miałem gęsią skórkę, nie, nie, nie. No mi się dwójka podobała bardziej, ale jedynka też bardzo dobra była i jest nadal hehe, hehe. A tak serio to, to dwójka nie była lepsza, wszyscy wiemy. Zdecydowanie dla mnie jedynka, bo jak dla mnie dwójka naciągana jest. Czy mamy tylko jeden głos tutaj za częścią drugą? Ja też uważam, że część pierwsza była lepsza, ale mówię, kwestia gustu. Fajnie, że ta druga część się jednak pojawiła, tak? Przynajmniej coś tam wyjaśniła trochę. Także ja głosuję też za jedynką oczywiście. Jedynka wygrywa. Co tu dużo mówić.
I teraz chyba był Sinister. Po tym Grave and... Nie no, kurwa. Czwarta bitwa horrorów to był Rec kontra Rec dwa, także jeszcze nie. Nie ma tutaj za dużo komentarzy, ale tu mamy już post i na fanpage'u, i na grupie, także będzie więcej. Wydaje mi się, że jedynka większe na mnie zrobiła wrażenie, czyli okej, obydwie super. To jak zwykle od Angeliki komentarz, głos na obydwie, ale ja nie uznaję takiego głosu. Jak to przeważnie jest z kilkuczęściowymi filmami, jedynka zawsze lepsza. Przeważnie to jest dobre słowo. Ale czasami się zdarza, że jest inaczej. Natomiast w tym przypadku jedynka lepsza, czyli jedynka. Kam- Kasia, niech będzie, że dwójka. Ja napisałem, że dla mnie równy poziom, nie? Czyli sam nie oddałem głosu, a cisnę, że ktoś nie oddał. <laughs> Nie no, okej. I Hubert napisał, że też obie części były dla niego takie same. Czyli tutaj nam się nie rozstrzyga za bardzo. A mamy jeszcze kilka, kilka komentarzy mamy jeszcze w grupie. Jeśli miałbym oceniać pod kątem komediowym, to wygrywa dwójka. Znaczy no Rec akurat nie jest jakiś tam śmieszny. Są horrory, które są śmieszne, fakt i się śmieje, ale Reka za takiego wcale nie uważam. Jedynka to mniejszy gniot. To jest chyba jedyny taki komentarz, że tak powiem, hejtujący ten film. No ja się nie zgadzam w zupełności. Nie przepadam za żadnym, ale jak już mam wybierać, to zdecydowanie jedynka. Czyli jedynka? Zdecydowanie jedynka, Rec. Jedyneczka o niebo lepsza. Czyli chcecie czy nie chcecie, jedynka wygrywa, ja też tak uważam, że jest lepsza. Trochę. Obie części mi się akurat bardzo podobały, ja lubię Reka, także nie mam tutaj jakichś, że tak powiem, przeciwwskazań do tego horroru wcale. E, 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 no i jest ten Sinister w końcu. Sinister, przy którym, tak jak napisałem, nie powinno być niespodzianek, który tutaj, która część wygra, ale sprawdzimy. Jedynka wymiata, zdecydowanie jedynka, jedynka badziew, a dwójka nie oglądami. To jest jedyny właśnie też tutaj debilny trochę komentarz, który napisał Mateusz. No, nieistotne. Sinister, druga część lipna, true. Dwójka była spoko, ale jednak wolę pierwszą część. Pierwsza część na tysiąc procent. Pierwsza, choć ogólnie horror oceniam trzy pięć, oceniam trzy pięć, no okej. Jedynka, jedynka, jedynka. Czyli tutaj na fanpage'u wygrywa jedynka. No nie jestem zaskoczony. Mam jeszcze dwanaście komentarzy w grupie. Zdecydowanie jedynka, jedynka, dwójka to syf. Dokładnie pierwsza część znacznie lepsza, zdecydowanie pierwsza część. Oczywiście pierwsza macie coś podobnego, nie. Jak dla mnie dwójka. Uuu, drugi głos na dwójkę, no. Chyba drugi. Ja napisałem, że dwójka to kicz. No trochę tak. Yy, druga część była do kitu, typowa maszynka do robienia kasy. Nie starali się ani trochę. Nie możemy mówić, że nie starali, bo na pewno się starali, tak? Musieli to jakoś zrobić. Musieli napisać scenariusz, musieli to wszystko zagrać i tak dalej. Więc starać się starali, po prostu była zmiana reżysera, który nie potrafi tak dobrze tego zrobić. I scenariusz też chyba była zmiana w ogóle scenarzystów, jeżeli pamiętam dobrze, także no wiecie, no nie czepiajcie się, tak to jest druga część, w ogóle zmiana twórców to wiecie, to jest naj, najczęściej porażka dla horroru i tyle, no, co tu dużo mówić. Druga część była do kitu, ja jako jedyna chyba powiem, że dla mnie bardzo trudny był wybór, dwójka mi się bardzo podobała i nie wiem co lepsze. No faktycznie trudny wybór. Odbiegając od tematu, no nie, nie odbiegamy od tematu.
Sinister jeden. Jedynka wygrywa, nie ma dużych niespodzianek. Jedynka jak dla mnie zdecydowanie dziewięć dziesięć, zajebisty horror. Dwójka kicz i tyle. Aha, i teraz mamy Martwe zło. Oczywiście tutaj porównujemy Martwe zło z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, tak, czyli ten klasyk nasz stary, z remake'iem z dwa tysiące trzynastego. Tutaj się trochę zdziwiłem, zdziwiłem, bo jest dużo rzeczy, znaczy dużo głosów na dwójkę, znaczy na remake, nie na dwójkę, ale przeczytam jeszcze do, tutaj zobaczymy, ile wyszło. Remake dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące trzynaście, Tomasz tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, Hubert tak samo osiemdziesiąt jeden, Tobiasz osiemdziesiąt jeden, Kasia remake, Blanka napisała dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące trzynaście, tutaj Agata też, osiemdziesiąt jeden lepszy klimat. Podoba mi się ta postać z ręką na stole, powiedzmy, no dzięki za głos. dwa tysiące trzynasty, bo tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden bardziej komedię przypomina niż horror. No, tam dwójka była komedią, jedynka nie za bardzo. Ale czasem mogłem się pośmiać faktycznie na tym filmie. dwa tysiące trzynasty ma plus taki, że są stra... co? W dwa tysiące trzynastym są lepsze efekty, ale wolę wersję z dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Okej, dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące trzynaście. I to na fanpage'u tyle. A zobaczymy na grupie. Mamy tutaj też jedenaście komentarzy jeszcze dodatkowo. Obydwie są bardzo dobre, ale osiemdziesiąta pierwsza bardziej do mnie przemawia. Oczywiście, że osiemdziesiąt pierwszy. Ja wolę remake, osiemdziesiąt pierwszy, osiemdziesiąt pierwszy, remake, dwa tysiące trzynaście. Tutaj jakiś komentarz, że porównujemy coś dobrego do czegoś dobrego. No trzeba wybrać czasem. dwa tysiące trzynaście, remake i remake zdecydowanie. Czyli takie w sumie to pół na pół tak na oko, ale zaraz podliczę te głosy, to tutaj wam napiszę, ile wyszło, bo nie jestem w stanie określić teraz. No i jeszcze jedna bitwa, która się pojawiła wczoraj, ale ma, miała małą aktywność. Post też nie ma za dużego zasięgu, widzę, ale być może po prostu dużo ludzi nie oglądało tego. A czy horror jest znany, bo tutaj chodzi o klątwę, z tym, że ja spytałem, czy lepsza jest klątwa pierwsza czy druga, ale ta wersja japońska, wiecie. I być może po prostu nie każdy oglądał tą japońską, a większość pewnie oglądała amerykańską albo pół na pół, no nie wiem, jak to jest z wami. W każdym razie była bitwa właśnie klątwy pierwszej i drugiej, tej starszej japońskiej. I mamy kilka tylko komentarzy, jest pierwsza lepsza, pierwsza, pierwsza, oczywiście, że pierwsza, zdecydowanie pierwsza, no i ostatni komentarz też pierwsza, czyli widzimy, że jedynka. One się nieznacznie różnią poziomem, poziomem, bo to są naprawdę dobre horrory, tak, to jest klasyka w sumie już. Także no klątwa jest zajebista, wiadomo, aczkolwiek się dużo nie różnią, tak jak mówię. No ale wygrała jedynka, no i tyle. A chyba na grupę nie wrzucałem tego w ogóle, tego posta, tak mi się wydaje. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem. No to tak to wygląda, jeżeli chodzi o te bitwy, które się pojawiły do tej pory. No, nagrałem ten filmik dlatego, że po prostu ta seria wam się podoba i chcę wam coś więcej trochę powiedzieć. Część już wam powiedziałem, teraz przeanalizowaliśmy sobie to wszystko. Macie wyniki horrorów, tak, jakie wygrały.
Zaraz wam zdradzę, jakie będą następne bitwy. Posty już są zaplanowane, tak one już są, już są wrzucone na kolejne dni, tylko wy jeszcze ich po prostu nie widzicie, bo się pojawią na dniach, tak jak mówię. Ale powiem wam tutaj, co będzie, będziecie mogli głosować na YouTubie, a oczywiście później dojdą komentarze z fanpage'a oraz z grup, tak? Z grupy Horror i Thriller. Z mojej grupy nie, tam jest mało ludzi, tutaj jest więcej. Jak nie jesteś jeszcze na grupie, to link masz w opisie, możesz sobie wejść. Czyli tak jak wspomniałem na początku, kończymy, jak skończymy tę listę, no to się zabierzemy za inną, będziemy porównywać horror jakiś tam jeden do drugiego, na przykład obecność do naznaczonego, tak? Nie już pierwszą część do drugiej. A później jeszcze coś się wymyśli, jak się skończy ta kolejna, także spokojnie, to już wiecie, kwestia pomysłu, po prostu jak coś wymyślę, nie ma sprawy. I podam wam teraz trzy kolejne bitwy, które się pojawią dzisiaj, jutro i pojutrze, tak? Zależy od kiedy oglądacie ten filmik, to musicie sobie na to spojrzeć. Także bitwą numer osiem, która się pojawi dzisiaj o godzinie bodajże dziewiętnastej, dziewiętnastej dwadzieścia, mam tutaj zaplanowaną. Będzie to Ring kontra Ring dwa, tym razem wersja amerykańska, dlatego że myślę, że tą japońską znowu mniej ludzi oglądało i będzie mniejsza aktywność po prostu pod postem, tak? Dlatego głosujemy, tak? Ring versus Ring dwa, wersja amerykańska, czyli rok dwa tysiące drugi kontra dwa tysiące piąty, jeżeli chodzi o rok produkcji. Zrobimy to tak, że ja tutaj na dole w komentarzach wypiszę wam te trzy bitwy, o których teraz wam powiem i po prostu będziecie tam głosować pod moim komentarzem, tak? Jeżeli na przykład będzie bitwa numer osiem, to ja pod komentarzem z bitwą numer osiem oddajecie swój głos, żeby po prostu nie było spamu i wiecie, takiego chaosu, że tutaj jest jeden głos na to, później drugi na to, później ktoś nie napisze na co i ja będę musiał się domyślać. Tak żeby to miało jakieś ręce i nogi i było sprawne w miarę, to pod komentarzami moimi głosujemy, tak? Także powtarzam jeszcze raz, bitwa numer osiem Ring versus Ring dwa. Bitwa numer dziewięć, horror, który ja bardzo lubię, czyli Zejście kontra Zejście dwa. Myślę, że znowu niespodzianek tutaj nie będzie. Oczywiście w komentarzu macie tę bitwę i głosujcie pod komentarzem. No i bitwa numer dziesięć, czyli ostatnia w tym momencie, na którą możecie głosować jeszcze tutaj. To jest Droga bez powrotu kontra Droga bez powrotu dwa. Wiemy, wiadomo oczywiście, że tych części jest aż sześć, ale nie będziemy tych dalszych ruszać, bo tam już jest nie za ciekawie po prostu. Znaczy nie są jakieś złe, czy szóstka jest akurat bardzo zła, ale reszta no nieistotna. Także ostatnia bitwa, którą tutaj umieszczam, o której wam mówię z wyprzedzeniem, czyli bitwa numer dziesięć, Droga bez powrotu kontra Droga bez powrotu dwa. Także głosujcie na dole w komentarzach. Jeden post dziennie będzie się pojawiać oczywiście tak na fanpage'u oraz na grupie Horror i Thriller. Tak jak mówiłem, do grupy macie link w opisie, jeżeli jeszcze nie jesteście. Do fanpage'a również, także możecie polubić i tam też komentować. Także wiecie, jak wyglądają posty, które już były. Zobaczymy, jak będzie się rozkładało to na tych nowych postach. Za jakiś tydzień oczywiście wrzucę wam jakieś tam drugie podsumowanie tego wszystkiego. I później stworzymy właśnie taką listę horrorów, które wybraliście z iluś tam, z kilkunastu czy kilkudziesięciu. I będziemy się zabierać za listę drugą. Także w tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że obejrzeliście do końca. Zostawcie kciuka w górę oczywiście. Przypominam o subskrypcji kanału i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!